Witam serdecznie na kanale. Słuchajcie, dzisiaj Wam pokażę, jak naprawić ładowarkę Milwaukee. To jest model M12 kreska 18C. Zobaczymy, co jej dolega. Dobrze, rozkręcimy sobie. No, mocno zakurzona w środku. No, ktoś mocno eksploatował. Dobra, zanim to odkurzymy, to jeszcze sprawdzę bezpiecznik. Najczęstsza przyczyna awarii, przynajmniej w UK. Ludzie wyrzucają sprawne urządzenia, bo myślą, że nie działają. A potem się okazuje, że tylko bezpiecznik był spalony. Dobra, bezpiecznik jest sprawny. Dobra, wykręcimy tą płytę, żeby ją obejrzeć dokładnie. Oj, nie ten bit. Proponuję zawsze uważać z tego typu urządzeniami, bo zawsze, no nie zawsze, czasami te kondensatory na płycie lubią trzymać prąd. No i potrafią czasami czepnąć dosyć konkretnie. Więc proszę zachować ostrożność, no bo niestety w zasilaczach impulsowych ten ładunek pozostaje dosyć długo w tych kondensatorach. One powinny się rozładować, ale nie zawsze się rozładowują. Zazwyczaj jest rezystor.
No. Póki co to nie widzę większych uszkodzeń. Dobra, resztę sobie pędzelkiem omieciemy małym. Zaraz zobaczymy, co tej ładowarce dolega. Albo kondensatory wyschły, bo podobno nie ładuje wcale. Nie ma z niej żadnej reakcji po prostu. Może na płycie bezpiecznik poszedł, co jest też częsta przyczyna. Już zobaczymy, co tu się stało. No i tu nie mamy przejścia. No nie, jest jakieś przejście. Dobra, niby jest. Dobrze, trzeba wizualnie to sprawdzić. Wszystko na tej płycie. Czy nie ma upalonych komponentów.
No póki co nic tu nie widzę, co by wskazywało na upalenie. Mostek jeszcze sprawdzimy sobie. To najczęstsza przyczyna. Dobra. Lakierowana płyta jest ciężko zmierzyć. Wszystkie luty są polakierowane. Dobra, mostek jest sprawny. Jedziemy dalej. Tu na ten kondensator trzeba uważać. Nie ma nic na nim. Nie ma napięcia. Słuchajcie, zmierzymy sobie na optoizolatorach, czy jest jakiekolwiek napięcie. Na optoizolatorach. Już sobie zobaczymy tutaj, co my tu mamy. Dobra, zobaczmy tu. Kurczę, ta płytka nam się kiwa cała. No i nie mamy nic. Tu nie ma nic. Tutaj Na tym rezystorze też nie ma nic. Dobra. Czyli tak, wyłączmy sobie to z sieci może. A wnioskuję, że trzeba wylutować ten kondensator. I tam jest układ sterujący. I sprawdzimy, co mu dolega. Dobra, może już rozpuści troszkę. No i mamy kondensatorek zdemontowany. A jeszcze Wam pokażę, jak kondensator potrafi trzymać ładunek. O, widzieliście? No. Dobra. O, już widzę uszkodzenie. Spójrzcie. Tutaj jest ubytek. Tu jest ubytek. O kurczę, nie widzicie. Tu jest ubytek. Już to odkręcimy. O kurczę, ale dokręcone. Jakiś większy kaliber śrubokręta patrzę. Większego kalibru śrubokręt. Ale ładnie wypalony. Dobra, od razu go wylutujemy, bo tu nie ma się co bawić z tym.
Ciekawe, czy wyjdzie. Jest, wychodzi. Ciekawe, czy coś odczytamy z niego. No, czuję, że będzie ciężko. Czuję, że będzie ciężko. Ale nie traćmy wiary. Więc tak, ten układ, z niego nie da się odczytać, co to jest, ale przypuszczam, że to jest top 256. Top udało się przeczytać, dwójka na początku, potem jakieś, no już nie widać, co dalej jest. Ale to będzie właśnie taki układ przełącznika do tranzystora. Ups, zgubiłem. <laughs> I to się po prostu, to się zawsze w pierwszej kolejności psuje, albo inaczej mówiąc, lubi się psuć. Więc jeśli ten kontroler nawali, to zazwyczaj na optoizolatorach tutaj nie ma napięcia żadnego, albo czasami lubi falować, ale częściej nie ma po prostu żadnego napięcia tutaj. Jak faluje, to mamy zwarcie na wtórnym, czyli na niskim napięciu zasilacza zazwyczaj. Nie jestem specjalistą w tym temacie, bardziej traktuję to jako hobby, więc no, staram się przekazać część <laughs> tej mojej hobbystycznej wiedzy innym i może w jakimś sensie pomóc. Także to niestety się upaliło. I jak naprawiacie zasilacze impulsowe, to w pierwszej kolejności ten kontroler trzeba sprawdzić. No tutaj definitywnie widać, że on się upalił. No pięknie to, już wam pokażę. Kurczę, fokus. O, zobaczcie, jak kurczę blade.
Patrz, jaki krater wyleciał. No i tyle w temacie. Zamówiłem już ten podzespół. Warto sprawdzić wszystkie te MOSFETy tutaj, bo one też lubią czasami mieć zwarcie, co nie powinno się przyczyniać do upalenia właśnie tego kontrolera. Kontroler, przełącznik. Szczerze powiem, że nie wiem, jak to się fachowo nazywa. No i tyle. Kondensator ESR sprawdziłem. Kondensatorek jest w porządku. Jeszcze trzymam parametry. Przypuszczam, że nic więcej tutaj nie uległo uszkodzeniu. Jak to poskładam? No to oczywiście przez obwód żarówki. Wybaczcie, taką, mam tutaj kabli trochę. Mam gniazdko z żarówką. Żarówka działa jako rezystor. Jest w szeregu z podłączanym urządzeniem. Więc dla bezpieczeństwa zawsze tak to sobie podłączam. Więc tak, mam część. To jest TOP 256EN. Zaraz to wlutujemy. Albo i nie. Ok. Top 256EN. Wlutujemy sobie zaraz i sprawdzimy układzik, czy działa poprawnie. Ok. To zakręcimy sobie, dokręcimy. A, jeszcze ważna rzecz. Dzisiaj ja zapomniałem nałożyć pasty termoprzewodzącej, co jest istotne, bo po prostu ten układ może się spalić ponownie, jeśli nie będzie miał właściwego chłodzenia. O.
Dobrze. Wystarczająca ilość. Tam nie musimy się przejmować zbytnio estetyką, to ma działać. Oczywiście wiadomo, im bardziej estetycznie coś wykonamy czysto, to będzie to na pewno nie będzie lepiej działać, ale będzie lepiej wyglądać. Dobrze, zlutujemy sobie teraz ten układzik i przejdziemy do testu. Zobaczymy, czy to działać będzie. Kondensator jest w porządku, SR sprawdziłem. Jak sprawdzić SR? Można użyć takiego przyrządu. Pierwsze trzeba się upewnić, że kondensator jest rozładowany, bo można uszkodzić przyrząd. Te krokodylki spinamy ze sobą, żeby wyzerować. Widzicie, jest rezystancja na jakimś tam poziomie. Zerujemy. Proszę bardzo, minimalnie coś tam wyskoczy na ekranie, ale to już nie jest tyle, co było, prawda? Ujemny biegun, dodatni biegun i proszę, mamy pojemność, oporność, przepraszam, 0,550 ohma i tu mamy, jest dobry, jeśli jest poniżej 200 mikrofarad. A my tu mamy 100 mikrofarad, 100 mikrofarad, 400 V. Z tabelki sobie patrzymy, 100 mikrofarad. No tu mamy do 250 V, czyli 0,8. No to jest 0,5, mieści się w parametrach, więc wszystko w porządku z tym kondensatorem. Można by go wymienić, prawda? Zalecałbym nawet, ale nie jest to konieczne.
To tą ładowarkę naprawiam znajomemu. Nie dlatego nie wymieniam, że dla znajomego, po prostu nie widzę potrzeby takiej. Dobrze. Tu sobie podkręcimy troszkę temperaturkę. Pamiętajcie, topnik jest waszym najlepszym przyjacielem w takiej sytuacji. O wiele łatwiej zlutować. Te połączenia nie są utlenione. Do utleniania cyny dochodzi podczas nagrzewania. Dobrze, już nam się trzyma ten kondensatorek. I zawsze zwróćcie uwagę, żeby go w dobrej polaryzacji wlutować. Jeśli jest minus tam, no to wiadomo, na płycie trzeba sprawdzić, jeśli jest oznaczone, jeśli nie jest, róbcie sobie zdjęcie komponentów, jak były zamontowane, bo osobiście popełniłem taką pomyłkę. No i taki <laughs> kondensator mi odparował. Zaznaczam, że nie robię tego profesjonalnie, to jest wszystko hobbystycznie wykonywane. Moja wiedza jest też tylko i wyłącznie hobbystyczna. To, co się sam nauczyłem, w szkole nie cierpiałem matematyki. Wielu przedmiotów nie lubiłem. No a teraz jakoś by się przydało to wszystko, prawda? Mamy brakujący rezystor, czy pasowałoby go wyliczyć. Nie możemy odczytać parametrów z rezystora. Wszystko oczywiście można wyliczyć, tylko trzeba umieć liczyć jeszcze. Więc ważne jest, aby mieć chociaż podstawy matematyki jakieś, bo się przydaje. No niestety. Dla niektórych smutna wiadomość, ale jest bardzo przydatna. Matematyka jest niezbędna w wielu dziedzinach życia. A teraz to zauważam po wielu latach. Dobrze, mamy to wlutowane. Przejdziemy do testów. Zwracać uwagę, żeby nie było nic przewodzącego, jakichś opiłków. Ja tu tokarkę mam obok, więc ja w szczególności muszę pilnować, żeby nie położyć na jakichś opiłkach metalowych. Taką matę do telefonów mam, prawda? Cokolwiek, co nie przewodzi, bo tu mam grafitowy nalot na tym blacie. I włączamy to przez oczywiście żarówkę. Przez żarówkę zobaczymy, co nam odparuje z tego układu tym razem. Mam nadzieję, że nic.
Dobra, żarówka nie świeci. O, tylko pytanie, czy to mamy włączone? Czy nasze... A, nie włączone zabezpieczenie. Dobrze, już sobie to wszystko włączymy. Chwila prawdy. Dobra. Żarówka nie świeci. Więc jest szansa, że to będzie działać. Dobrze, bo to bez baterii można... Czasami nie da się sprawdzić niektórych ładowarek. Zobacz, wepniemy sobie baterię i zobaczymy, czy to nam zadziała w tym momencie. O, proszę bardzo, jak widać, cały układ działa. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Dioda od ładowania świeci, czyli proszę bardzo, ładowarka jest naprawiona. Ten mały układzik wystarczyło wymienić i wszystko działa na nowo. Oczywiście ja sprawdziłem pozostałe komponenty na płycie, tranzystory, diody, kondensatory, żeby się upewnić, że nic więcej nie jest uszkodzone. Co lubi spalić taką ładowarkę, to już Wam powiem. Jeśli ładujemy jedną baterię po drugiej, a gorsze jest to, jeśli mamy częściowo naładowaną baterię, na przykład jedną kreskę, dwie, a już musimy coś dokręcić jeszcze szybko. Wyciągamy tą baterię, wkładamy kolejną całkowicie rozładowaną. Ta ładowarka ładuje dosyć dużym prądem wtedy i no, te elementy są dosyć mocno obciążone. I w momencie jak zrobimy tak 3-4 takie przekładki początkowego takiego gwałtownego ładowania baterii, no to niestety taka ładowarka lubi się usmażyć. To tyle w temacie. Teraz sobie to poskładam. No już nie ma sensu, żebym Wam pokazywał, jak składam ładowarkę. Do zobaczenia następnym razem. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Hej.